W następnym odcinku na temat ekspresu ciśnieniowego firmy Bosch chciałbym pokazać działanie i obsługę tego ekspresu, co należy w dalszym ciągu robić. Zaczniemy może od pojemnika na kawę, to najprostsze. Tutaj, jak widać, jest pokrętło, które ustawiamy w zależności od grubości mielonej kawy. Jedna zasada, nie wolno tego pokręta używać, jeżeli młynek nie pracuje. Tylko w trakcie pracy możemy ten młynek ustawić, jeżeli chodzi o grubość mielenia, z tego względu, że ma tutaj ceramiczne tarcze do, do mielenia młynka, a nie metalowe, co jest dużym plusem, bo nie pali tej kawy. Także to już mamy, kawa jest zasypana. Pokażę teraz filtr. Tu jest filtr w pojemniku na wodę, który dobrze by było od razu nabyć w momencie zakupu ekspresu. Co i w kosztach będzie. Nie jest droga instytucja, aczkolwiek bardzo istotna dla urządzenia, żeby nam służyło przez wiele, wiele lat. Dodatkowo można y, używać wody y, przygotowanej w tym momencie, z tego względu, żeby jak najmniej kamienia nam się osadzało na rurkach ciśnieniowych, gdzie tam niestety dochodzi do, do wrzenia. Także to już mamy. Sam przód ekspresu. Tu mamy kontroleczki, które nam się zapalają w sytuacji, gdyby z ekspresem coś się działo. Czyli zapala się kontrolka, jeżeli brak jest kawy, zapala się kontrolka, jeżeli brak jest wody, jeżeli filtr jest zapchany, też nam pokaże. Okapnik na wodę, do którego zaraz przejdziemy, też nam pokaże. Także są to kontroleczki bardzo dla nas ważne, bo sygnalizują, że trzeba wykonać jakąś czynność związaną z obsługą tego ekspresu, aby nam służył pięknie i działał. Tu mamy główną głowicę, ona jest ruchoma do małych naczyń, do dużych naczyń na kawę, bardzo wygodna, poręczna, z dwoma dyszami, więc możemy robić na dwie małe filiżanki od razu sobie napój. Tu jest znowuż dysza do spieniania mleka, działa w momencie, kiedy ją pociągamy do siebie i przestaje działać. Rurka, która jest ważnym elementem do spieniania tego mleka, ona jest rozbieralna, którą należałoby faktycznie czyścić po każdym spienieniu mleka, z tego względu, że mleko tutaj może zaschnąć i niestety działanie w tym momencie naszej, naszego spieniacza się pogarsza.
Ale to nie trzeba otwierać za każdym razem, raz na jakiś czas.
O, raz na jakiś czas. To już mamy. Tu mamy pokrętła. Tymi pokrętłami ustawiamy ilość wody, jeżeli chodzi o, o ilość tej wody, którą ma, mamy, czyli wielkość naszej kawy. Natomiast tutaj dozujemy tym pokrętłem ilość kawy, która ma być zmielona i podana do, do ciśnieniowego urządzenia, z której będziemy zaparzać kawę. Bardzo przydatna.
Ekspres ten ma jeszcze jedną fajną zaletę, ponieważ możemy korzystać, tutaj jest nawet zaznaczone taką łyżeczką, korzystać z kawy zmielonej już. Kiedy ustawimy na, na tą właśnie łyżeczkę, młynek nam nie działa, ale zaraz pokażę pojemnik, do którego nasypiemy sobie kawy i wtedy wykorzystuję to. Mamy trzy przyciski główne. Start, który służy do włączenia już parzenia kawy, przycisk do wykonania spieniania mleka, jak również off, clean, który służy do przemycia całego urządzenia przed zrobieniem kawy, jak również po. Tu jest główny przycisk na dole start stop, który automatycznie po wykonaniu czyszczenia nam się wyłącza. Tu mamy główny okapnik i często jest tak, że kontrolka jedna tu z górnych zapala się i sygnalizuje, że ilość wody i ilość kawy w pojemniku już zużytej jest za duża i należy ją wymienić. Ja tu otwieram, proszę, i jak widać, tu jest woda z tego, w tym okapniczku, która poleciała po przemyciu wszystkiego i kawa, która została wykorzystana. I to urządzenie zasygnalizuje nam, że czas najwyższy uzupełni, yy, oczyścić i jedno, i drugie, aby urządzenie funkcjonowało. O. Proszę. Teraz yy, no raz w miesiącu fajnie by było, żeby wykonać czynność. Ja wspomniałem, że można kawę użyć mieloną już. To jest właśnie to, ten pojemniczek, gdzie wsypujemy kawę, zamykamy, ustawiamy tamtym pokrętełkiem na kawę mieloną, młynek nie chodzi i mamy kawę z ekspresu mieloną. Otworzę teraz główne wejście do naszego ekspresu. To jest całe urządzenie ciśnieniowe, które tutaj mamy. Dobrze by było raz w miesiącu je przemyć, zresztą jak instrukcja mówi. Jest bardzo proste, aby wyjąć. Tu jest jedno pokrętło, które przesuwamy palcem na szukanie i całe urządzenie nam wychodzi, jak widać. Już mamy całe urządzenie na wierzchu, więc możemy je obmyć, wyczyścić i w bardzo prosty sposób również włożyć. I już jest zamontowane. Wkładamy z powrotem naszą zabudowę i ekspres jest gotowy do pracy. Smacznego.